Czy wydałby pan tego Ukraińca, który siedzi w polskim areszcie, a jest podejrzany o wysadzenie Nord Stream?
No nie, absolutnie. Absolutnie nie. Nie, absolutnie nie i mam nadzieję, że polskie społeczeństwo nie pozwoli na to.
Jak pan sobie to wyobraża?
Przede wszystkim, jeżeli politycy nie zrobią z tym porządku, uważam, że społeczeństwo powinno zorganizować zrzutkę na najlepszych w Polsce prawników, którzy postawią prawdziwą obronę. Profesorów z wielkimi dorobkami, cały sztab prawników prawa międzynarodowego, prawa wewnętrznego, którzy zostaną pełnomocnikami tego człowieka. Wraz z wielką kampanią medialną, o co chodziło z Nord Streamem, z dokładnym rozpoznaniem, jak państwo niemieckie funkcjonuje, proceduje, jak się wypowiadał każdy człowiek rządu danego, rozpoznanie całkowicie systemu niemieckiego niesprawiedliwości, żeby wykazać, że nie będzie mógł liczyć na uczciwy proces w Niemczech. Mało tego, założę się, chociaż się nie znam na tym, że da się wyprowadzić z prawa międzynarodowego, że Ukraina była w wojnie, a to była instalacja, która służyła celom wojennym rosyjskim, bo zasilała pieniędzmi. Dzięki niej zasilała skarb i jest to uprawniony cel wojskowy.
A pytanie, czy my nie powinniśmy się liczyć? W końcu Niemcy to jest nasz sojusznik w NATO i Unii Europejskiej. I dzisiaj mamy mu powiedzieć, nie, drogi kanclerzu Merzu, ale my będziemy chronić człowieka podejrzanego o akt terrorystyczny.
Tak.
Czyli co, nie obowiązują procedury europejskie, nie ma N A, a europejskiego nakazu aresztowania?
Nie przesadzajmy. Niemcy by nie wydali nam takiej sytuacji. Albo mamy podmiotowe państwo polskie, albo nie.